Jak widzieliście, Marlena wygrała. Proste to jest. Ciągnik bez kabiny szybszy.
Cześć wszystkim, z tej strony Marlena. Dzisiaj porozmawiamy o dość popularnym modelu John Deere'a 5075E, o dość bardzo wyposażonej wersji z kabiną, ale również o wersji bez kabiny, takiej zwykłej, podstawowej. Zapraszam do oglądania. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Znajdujemy się tutaj przy dość popularnym ciągniku 5075E model, tak?
Tak.
Może pan coś opowie więcej o tej serii ciągnika?
Jest to dosyć popularny ciągnik w gamie ciągników takich do obory czy do tuneli foliowych. Ciągnik John Deere 75 koni, 3 cylindry, pojemność silnika 2,9 litra. Ciągnik jest wyposażony w oryginalny ładowacz czołowy. W ciągniku jest rewers elektrohydrauliczny, który bardzo nam pomaga w pracy z ładowaczem. Dodatkowo tutaj w tym ciągniku zostały zastosowane szersze ogumienie do tego, żeby właśnie ciągnik był bardzo stabilny z tym ładowaczem oraz obciążniki do kół tylnych.
Tutaj ten ciągnik jest bez kabiny akurat i tak jak pan mówił, że pracuje on, jest dostosowany do obory, tak?
Tak, tak. Tutaj akurat ten ciągnik pracuje właśnie w oborach z bydłem i też również w tunelach foliowych, gdzie jest produkowana papryka.
No tak, ten ciągnik jest bez kabiny, ale tutaj za mną widzę, znajduje się identyczny model, ale z kabiną. Przejdziemy do tego ciągnika?
Tak, proszę.
No i tak jak widzimy, ciągnik ma kabinę, ma łyżkę, tak? Czy to jest krokodyl bardziej, tak?
Tak.
Ta łyżka. I co może pan więcej o tym modelu powiedzieć?
Ten ciągnik będzie maszyną pomocniczą w gospodarstwie. Będzie pracował z opryskiwaczem oraz z rozsiewaczem nawozów. I dlatego też został wyposażony w system sterowania automatycznego, nawigację i naprowadzanie.
Czyli już jest taki bardziej wypasiony.
No tak. Tutaj można powiedzieć, że ciągnik będzie spełniał bardzo, bardzo dużą rolę w tym, pomagał rolnikowi w tym, żeby pracować właśnie, móc dobrze, dobrze rozsiewać i opryskiwać swoje pola. Tutaj tak, z tyłu ciągnika mamy jeszcze tak, zaczep regulowany, automatyczny, sterowanie Tylnego podnośnika, no i tutaj te haki, które są w standardzie w tej chwili w ciągniku oraz to sterowanie. Dodatkowo jest tutaj jeszcze zamontowane oświetlenie halogenowe, które nie jest w standardzie, no i poszerzenie tych błotników kół tylnych oraz obciążniki na koła tylne.
A jaki jest udźwig tutaj tego?
Udźwig tylnego tuza jest to 1800 kg na tylnych hakach. Jeśli przeniesiemy go, tak jak jest mierzone, to 60 cm od ciągnika, to wtedy jest udźwig 1500 kg.
Dobrze, to może teraz przejdziemy w końcu do kabiny, gdzie jest najbardziej wyposażona, tak? I pan pokaże, jak to wszystko wygląda i działa. No i jesteśmy w kabinie, jest dość dużo, widzę, elektroniki. Jak to wszystko działa? Co do czego?
Co do czego? Myślę, że działa to bardzo dobrze. Tak jak wcześniej wspomniałem, ciągnik jest wyposażony w rewers elektrohydrauliczny. Dwie pary hydrauliki, oczywiście tutaj podnośnik regulowany jest elektronicznie lub mechanicznie, dźwignia do ładowacza czołowego oraz to, co tutaj tak jakby najważniejsze w tym ciągniku, to autotrack zamontowany tutaj na kierownicy oraz wyświetlacz do nawigacji. Natomiast tu na całym tym <clears throat> wsporniku zamontowany też jest cały sterownik do opryskiwacza polowego. Tutaj klient jeszcze sobie tak jakby zażyczył zamontowanie uchwytu na kubek oraz uchwyt na telefon.
Czyli bardzo przydatne podczas pracy w polu <laughs> również.
Tak, jak najbardziej zostało też jeszcze zamontowane, tak jak widać, może to rzecz bardzo, może nie jakoś istotna, ale lusterko wsteczne. W każdym z ciągników też oczywiście jest radio.
No i tutaj już ciągnik obejrzeliśmy z zewnątrz, jak i w środku. A czy jest na te ciągniki jakaś gwarancja?
Tak, gwarancja tutaj na te ciągniki jest rozszerzona. Ona obejmuje całą maszynę, oprócz kół, szyb i żarówek, tak? Ale gwarancja jest na 5 lat, w zależności od tego, jaki klient też wybierze sobie długość godzin, które przez te 5 lat chce przejechać tym ciągnikiem.
A na czym polega ta ilość zdeklarowanych godzin?
No oczywiście klient musi zdeklarować mniej więcej, jaką ilość godzin przejeżdża w ciągu roku. Oczywiście nie jest w stanie tak jakby no, wyliczyć sobie tych godzin dokładnie, ale tu są takie progi w tych ciągnikach, to mamy 150 godzin, 250, 500 lub 1000. I w tych progach na przykład musi się określić, które chce. Na przykład na te ciągniki akurat jest gwarancja rozszerzona na 5 lat i 150 godzin rocznie, czyli mamy razem 750 godzin.
W zależności od tego, co minie pierwsze, czy 5 lat, czy 750 godzin, na to obejmuje gwarancja.
Dobrze, to my już chyba wszystko wiemy, także bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
W dzisiejszym odcinku to by było na tyle. Dajcie koniecznie znać w komentarzach, co sądzicie o takich modelach. Czy u Was w gospodarstwie by się taki ciągnik sprawdził, czy też nie. Oczywiście również pamiętajcie o zasubskrybowaniu kanału, zostawieniu łapki w górę. No i oczywiście bądźcie na czasie. Cześć!